Przychodzi petent do ZUS-u, a tu nowoczesność. Elektroniczny system na salach obsługi we wszystkich placówkach Zakładu Ubezpieczeń Społecznych instalowany był stopniowo. Ostatnio pojawiły się dodatkowe panele dotykowe i ekrany multimedialne.
System kierowania ruchem pełni rolę pewnego rodzaju takiego recepcjonisty, który wita naszych klientów od momentu wejścia i przewodnika, ponieważ po odpowiednim wybraniu tematu, który interesuje naszych klientów, prowadzi do właściwego już stanowiska.
Petent po wejściu na salę obsługi, chcąc załatwić interesującą go sprawę, musi wybrać na panelu odpowiedni dział, np. emerytury lub zasiłki, w zależności od tego, w jakiej grupie ubezpieczonych się znajduje.
Tutaj i kapitał czy emerytury, renty? Proszę o
Obsługa paneli jest bardzo prosta, ale mieszkańcy regionu, zwłaszcza ci, którzy przychodzą tu bardzo rzadko, wolą skorzystać z pomocy pracowników ZUS-u. Po wyborze tematycznego pola petent otrzymuje bilet, na którym podany jest jego numer, jak również informacja o liczbie wszystkich osób, które w systemie komputerowym zapisały się wcześniej do tego stanowiska.
C60, proszę podejść do stanowiska numer 3.
Tego rodzaju zapowiedź zostaje także potwierdzona na takim oto elektronicznym wyświetlaczu. Oczekiwać na swoją kolej nie trzeba już teraz w długich kolejkach. Można w tym czasie iść na zakupy lub do innego urzędu. Mieszkańcy regionu chwalą sobie takie rozwiązanie. Taki system może usprawnić.
Oczywiście, oczywiście, bo są numerki, oczekujemy, wzywają numerek, który do okienka.
Okazuje się, że nowy system jest dużym ułatwieniem także dla pracowników ZUS-u, umożliwiając im sprawniejszą obsługę.
To urządzenie służy również dla nas, dla celów statystycznych. My dysponujemy tutaj z tego urządzenia, możemy wydrukować sobie wszelkiego rodzaju raporty dotyczące liczby obsłużonych klientów, czasu oczekiwania klienta do obsługi.
Z kolei na ekranach multimedialnych w bardzo przystępnej formie krótkich dziennikarskich materiałów informacyjnych wyświetlane są wiadomości o aktualnych przepisach z zakresu ubezpieczeń społecznych.